Cześć, nazywam się Monika Chrzanowska i czytam dla Was książkę Ilony Wiśniewskiej Białe, Zimna wyspa Spitsbergen. Wydawnictwo Czarne. Ze względu na trudne warunki pracy i życia, do Longyearbyen z reguły przyjeżdża się na kilkuletnie kontrakty. Dlatego mało kto się tu do siebie naprawdę przywiązuje. Na ulicy najpierw się uśmiechamy, a dopiero potem patrzymy do kogo. Na uśmiechach jednak często się kończy. Dlatego jak już się znajdzie kogoś, z kim dobrze pomilczeć, lepiej się go trzymać. My znalazłyśmy się przez przypadek i dajemy sobie prawo do samotności. Tutaj przyjaźnie zaczynają się tak szybko, jak kończą. Bo prędzej czy później i tak wszyscy wyjadą. Audiobook polecam wszystkim tym, którzy chcieliby się wybrać w jakieś skrajne warunki oraz tym, którzy chcieliby poznać autentycznych, szczerych ludzi. Polecam. Monika Chrzanowska. Ilona Wiśniewska. Białe, Zimna wyspa Spitsbergen. Wydawnictwo Czarne.